Gnocchi w zupie? Uwierz, że to naprawdę świetny pomysł, zwłaszcza w towarzystwie mięsa z kurczaka. Ta zupa to taki comfort food, który zrobisz w jednym garnku. Do garnka wlej olej i dodaj trochę masła. Kiedy tłuszcz się rozgrzeje, to wrzuć pokrojoną cebulkę i przesmaż ją około trzy minuty do zeszklenia. Potem dodaj starty czosnek, przemieszaj go z cebulką i przesmaż wszystko jeszcze minutę. Następnie dodaj pokrojoną w plasterki marchewkę i przemieszaj z cebulką. Smaż jeszcze około cztery do pięciu minut, od czasu do czasu mieszając. No i teraz posyp warzywa mąką pszenną, dobrze przemieszaj i smaż około pół minuty, aż znikną białe ślady mąki. Następnie powoli wlewaj ciepły bulion albo czysty rosół. Podczas wlewania bulionu cały czas mieszaj. Potem włóż piersi z kurczaka do bulionu. Od momentu, kiedy bulion się zagotuje, to zmniejsz ogień i gotuj piersi pod przykryciem około dwadzieścia minut. Po tym czasie wyjmij piersi z kurczaka i odłóż je na bok i wlej mleko do zupy. Gdy zupa ponownie się zagotuje, to dodaj gnocchi i gotuj je zgodnie z instrukcją na opakowaniu. U mnie dwie minuty. W międzyczasie dopraw solą, pieprzem i suszonym tymiankiem lub oregano. Podczas gdy gnocchi się gotują, to pokrój piersi z kurczaka na małe kawałki albo rozszarp je na kawałki, na przykład za pomocą dwóch widelców. Następnie przełóż mięso z powrotem do zupy i przemieszaj. Na koniec polecam dodać posiekaną natkę pietruszki. Cały przepis jak zwykle na moim blogu. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!